September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone.
Cześć, tu Patka. Przychodzę dzisiaj do Was z albumem komunijnym. Album wykonałam z kolekcji CraftO'Clock-Holy Communion. I yy, tak, wymiary to yy, szesnaście i pół na szesnaście i pół, grzbiet siedem i pół na szesnaście i pół, a strony mają piętnaście i pół na piętnaście i pół. Yy, album jest dosyć prosty. Tu mamy tylko tekturkę, to jest wycięta z tej, nie pamiętam nazwy, ale podam w opisie, wycięta karta i na niej tylko tekturka z Esy Floresy. Jest on na kraftowej bazie. Myślę, że do tej zielonej kraftowa baza świetnie się sprawdziła. I tak, tu mamy stronę pustą. Tu mamy stronę, wszystkie te są podniesione na milimetrowej piance. Tu mamy dwa listki z wykrojnika. Tu mamy belly band. W środku trzy maty. Tu mamy stronę gładką. Nie chciałam tu przykrywać, yy, przyklejać maty, bo może ktoś będzie chciał tutaj wrzucić zdjęcie większe, to dziesięć na piętnaście. A ogólnie wszystkie maty są na zdjęcia dziewięć na trzynaście. I tu mamy otwierane. Tu mamy matę, listek, tu mamy kieszeń, w środku trzy maty. Zawiązujemy. Myślę, że kraftowa baza dość nietypowa jak na komunijny album, ale myślę, że, że to fajnie wyszło. Tu mamy trzy maty. Podwójna kieszeń. Tutaj mamy książeczkę na dwa zdjęcia, w sumie trzecie tutaj można. Ogólnie zdjęć, zdjęć tutaj wejdzie około trzydziestu. Tu mamy pustą stronę. Tu mamy listki, znowu mata podniesiona. Tu mamy znowu książeczkę. Na, tu na dwa zdjęcia, bo tutaj już na zdjęcia nie wejdzie.
I tu mamy na ostatniej stronie matę. Tu mamy listki dwa i ostatnia strona gładka. Można tutaj wkleić duże zdjęcie. I tak, i tak by się prezentował album komunijny. Jest on dość prosty. W sumie podoba mi się połączenie kraftowego papieru z tą kolekcją, bo te złote elementy, w sumie ta wstążka też taki kolor, no fajnie to wygląda, no podoba mi się. <laughs> Grzbiet gładki i tył. I taki to by był mój album komunijny. Żegnam się z Wami i zapraszam do kolejnych filmów. Pa!